Serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę praktycznie to samo co w poprzednim. Będzie to rejestr z krążącą jedynką na czterech przerzutnikach JK. Różnica będzie taka, że będzie bez samokorekcji. Będzie to to, o czym mówiłem, że pokażę w poprzednim odcinku, że jedynka będzie krążyć z ostatniego, potem od razu przechodzi do pierwszego. Do pierwszego miejsca na tym wyświetlaczu. Dobra. Mieliśmy coś takiego i później z negacji z Q łączyliśmy tę negację z Q w bramkę tutaj NAND i jeszcze jedno NAND. Tutaj zrobimy trochę inaczej, że tą negację pociągniemy tutaj, a tutaj ostatnie wyjście po prostu normalnie pociągniemy tutaj do pierwszego wejścia. I co teraz? Są same zera. Dlatego, że nie ma tak zwanej tej samokorekcji, o której już wspomniałem. I chodzi o to, że na początku musimy my sami wprowadzić stan, który nie może być stanem tutaj 0, 0, 0 albo na jocie nie może być 0 po prostu. Dobra, jak to zrobić? W tym programie zrobimy na przykład taką sztuczkę, że usuniemy to połączenie i wprowadzimy tutaj wejście do jota jedynkę, tak? No i uruchomimy. Jedynka się pokaże na pierwszym miejscu i na drugim i tak dalej. Tylko co dalej on... O, widzimy, że ta jedynka będzie się co drugi raz tutaj pojawiać, przez to, że tutaj mamy tą jedynkę wprowadzoną cały czas. Takiego czegoś nie chcemy, więc zatrzymujemy, usuwamy to i teraz po prostu z ostatniego wejścia łączymy do samego początku. I jak uruchomimy dalej, to zobaczmy. Dobra, to pojawia się nie to, co chcemy, bo wprowadziliśmy drugi stan niedozwolony. Ok. No to poczekamy, aż będą same zera. Będą. Albo i nie będą. Dobra. Wprowadzimy tutaj 0. I teraz się wszystko wyzerowało. Dobra, usuwamy to i robimy tak jak wcześniej. Aha, czyli najpierw, dobra, wprowadzamy tą jedynkę tutaj, uruchamiamy. Uruchamiamy. Bez pauzy. Dobra, i pojawiła nam się jedynka. Czyli tutaj pierwsze wyjście, już mamy tu jedynkę na pierwszym wyjściu. W tym momencie To kasujemy i teraz podłączamy to wyjście do pierwszego wejścia. I startujemy dalej. I teraz przechodzi. I od razu drugie, trzecie miejsce, czwarte miejsce i od razu pierwsze miejsce. Dobra, czyli stan automatycznie musimy ustawić taki, że tutaj na tym wyjściu konkretnie musi być jedynka. Tutaj chyba zera, tutaj widocznie jedynka i musimy to automatycznie wprowadzić przez jedynkę tutaj na wejście. Potem oczywiście to odcinamy i łączymy z ostatnim do pierwszego. I tak właśnie to wygląda bez samokorekcji. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.